Witam serdecznie na kanale Siedlisko Kamilówka. Dzisiaj będziemy przygotowywali mięso, w zasadzie kurczaka do uwędzenia. Film nie będzie długi, no bo w zasadzie pokażę tylko w sumie sam proces wędzenia, już tam nie będę się bawił w kręcenie gdzieś tam filmów przy tym, jak siedzę przy tej wędzarni, przy rozpalaniu, bo to już to gdzieś tam było, pokazywałem to przy okazji wędzenia serów, także tylko sam proces przygotowania mięsa. Do tego zakupiłem ćwiartki w sklepie, które co? Przede wszystkim najpierw trzeba je po prostu umyć. Na mięsku takim, słuchajcie, no to są takie resztki jakiejś tam krwi, jakichś takich, nie wiem co to jest w sumie. I to należałoby wszystko dobrze umyć. Jakieś tam ścinki. Ok, mięsko pomyte. W sumie mam 14 ćwiartek kurczaka. Jest to mniej więcej jakieś 3,5 kg mięsa. I co, na taką ilość mięsa użyję około 200-230 gram soli. No i z tego będzie zrobiona zalewa. Rozpuścimy to oczywiście w garnku z wodą i zalejemy te mięso. To wszystko wędruje na jakieś 24 godziny do lodówki lub do innego jakiegoś takiego chłodnego miejsca. I po 24 godzinach mięso, które uprzednio sparzę, powędruje do wędzarni. I tak przygotowane mięso to już jak widać zalane zalewą. Wstawiamy, jak wspomniałem, na to około 24 godziny do lodówki lub jakiegoś innego chłodnego miejsca.
Ok, mięsko przeleżało 24 godziny w solance. Widać, że przeszło ładnie solą, bo jest takie to mięsko czerwone, z wierzchu białe, także teraz gotujemy wodę. Woda potem jak się zagotuje, zostawiamy ją tak tylko na jakieś takie 2 albo 1 na płycie, żeby ona tylko tak sobie tam pykała, czyli żeby miała temperaturę około 80 stopni i w tej wodzie będziemy potem te mięso parzyć przez około 20 minut. Następnie wiążemy na sznureczki, na pętelki łapiemy za nogę i do suszenia na około 12 do 15 godzin, czyli to wyjdzie mniej więcej właśnie tak do jutra, do godziny 8 rano, kiedy to zacznę mięsko wędzić. Ok, woda nam się zagotowała, zmniejszyłem na 2. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ma w granicach 80 stopni. I tak ją będziemy podtrzymywać i tu będziemy parzyć te mięso przez około 20 minut, takie lekko jakby podgotowywać. Tak wisi pierwszych 5, oczywiście za chwilę dojdzie tutaj reszta. No i to tyle, widzimy się kolejnego dnia. Już przy wędzarni. Witam kolejnego poranka, piątek rano, 8. Przystępujemy do wędzenia zasadniczego. Najpierw trzeba rozgrzać wędzarnię. Mięsko ładnie wyschło. Ta skórka jest taka już fajna, taka się zrobiła sucha bardzo. I co? Po wygrzaniu wędzarni do około 65 stopni, na razie jest tylko jakieś 10, wkładamy kurczaczka i około 3 godzin wędzenia. Tak mniej więcej trzeba śledzić mniej więcej, jak ta skórka będzie się ładnie rumienić i nabierać kolorów na wierzchu, bo to te 3 godziny to jest tak orientacyjnie. No tak więc co, jak wspominałem, raczej tutaj już nie będę za bardzo pokazywał tego wędzenia, bo jest to wszystko tak samo. Widzimy się w zasadzie, może gdzieś w połowie wędzenia pokażę, jak to mięsko wygląda, no i potem już na końcu.
Do wędzenia używam drewna, akurat w moim wypadku olchowego, może być bukowe, generalnie jakieś tam liściaste, no może niekoniecznie dąb. Jeżeli byście mieli, to na przykład też dodaje się jakieś tam drewna z czereśni, z jakiejś porzeczki, tak dla dodania trochę aromatu, ale ja generalnie tego nie robię. Te mięsko wychodzi też mi, uważam, dobre. Na moje oko te kurczaczki jeszcze im pół godzinki damy. Takie jeszcze mogłyby się bardziej troszeczkę ta skórka zrobić. Potem oczywiście jeszcze chwileczkę podniosę temperaturę, żeby ona się bardziej spiekła na wierzchu, ale generalnie jeszcze tak z pół godziny. Tak to wygląda. Za chwilę zdegustujemy. Pójdzie jedna fota również na miniaturkę. Wygląda chyba całkiem ciekawie. Zobaczymy, jak w smaku. Zaraz mięsko przenosimy do domu, niech sobie stygnie. Chociaż może chwilę ono jakby tu powisi, to tak z tego pierwszego tłuszczu mi obleci. No dobra. Tak na szybko kawałek sobie tutaj tego mięska ukroję, żeby tu się przedostać przez skórę. No bo tu jest najpierw skóra. Mięsko odchodzi fajnie. Jest mięciutkie. Ucieka jeszcze tłuszczem. Smaczne. Mogłoby być bardziej słone. Na przyszłość chyba troszkę solanka była za słaba. Ale ogólnie jest ok. No słuchajcie, tyle na dzisiaj. Teraz mięsko biorę do domu, aby wystygło. A ja póki co pozdrawiam serdecznie. I co, trzymajcie się. Do następnego razu.